To są moje... O, o, o! Przepraszam.
Co to ten następny hulanczak? Co tam się dzieje?
O kurwa mać. Halo, ja jestem z wami, jestem z wami! Ja jeszcze nie wiem, z kim jestem. Ja jeszcze jestem, ja jestem neutralny, neutralny, NPC-em jestem, witam.
Chrońcie moje płyny mózgowe!
Co pomóc? Wymieniam się, wymień się, wymień się. Dzień dobry, dzień dobry.
Odejdźcie stąd w pokoju, albo umrzecie wszyscy.
O kurwa. Dobra, idę.
Dobra, to się miało nie wydarzyć.
Ta?
Nie jest to w planie.
Pierdol się! Nie ty, nie pan, nie pan ochroniarz. O kurwa, o Jezu. A... Już, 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 przepraszam bardzo, idę. Podążam. O kurwa, Warwick. Oj, oj, oj. Tak, tak, tu, idziemy, idziemy, idziemy. Uuu.